Dobrze cię widzieć. Opowiadaj, co ustaliłeś.
Dex zapłacił za robota z korporacyjnego transportu. Ale nie wiadomo, czy gangusy będą chciały wydać towar.
Dał im kasę z góry? I chole. Dobra, chodźmy po ten sprzęt. Masz jakiś plan?
Po prostu za niego zapłacimy. Mam kasę.
Ale mówiłeś, że Dex już zapłacił.
To zapłacimy drugi raz. Nie chcę kłopotów.
To co, idziemy?
Chodźmy do nich.
Dobra, zapukajmy. Zobaczymy, czy nam otworzą.
Jak na fabrykę z żarciem, to niezłe zabezpieczenia.
Tylko spokojnie, Vi. Pamiętaj, że jesteśmy na ich terenie.
Czego chcecie?
Przychodzę po bota. Model MT-0D12. Flathead.
No, co z nim?
Brick wziął za niego kasę, a ja mam go odebrać. Jak trzeba, to załatwię to z Royce'em.
Będziesz gadać ze mną. Jestem Dum-Dum. Na kanapę. Ty też siadaj.
Postoję.
Kurwa. Posadź dupę na tej jebanej kanapie to takie trudne?
Zmuś mnie.
Zaraz to zrobię. Posadź dupę jebańcu albo ci ją odstrzelę.
Jak tak bardzo chce, to niech ma.
To się kurwa źle skończy.
I co kurwa, dało się? Musicie wyluzować. Sztachnij się.
Dzięki, nie używam.
Kurwa, straight edge. No i jest. Flathead model MT-0D12.
Chcę go zobaczyć.
Spoko. Pancerz z kamuflażem termooptycznym. Pełna imersja kognitywna przy użyciu kontrolera Raven. Prototypowe siłowniki. Mieszanka tytanu, wanadu i kewlaru. Patrz na to. Łączysz się z nim na pełnym sprzęgu. Więc jak pająk chodzi po ścianie albo łazi do góry nogami.
Rozumiem, można się pożygać.
No to jak? Bierzecie?
Bierzemy.
No i elegancko. A kasa?
Brick już dostał kasę.
Rick już dostał kasę. A widzisz gdzieś tutaj Bricka? Bo ja nie.
Co jest? Mam płacić dwa razy za to samo?
A kim kurwa jesteś, żeby dyktować warunki? Jak powiem, że zapłacisz dwa razy, to zapłacisz dwa razy. Jak chcesz flatheada, to najpierw pokaż pieniądze.
Skoro już raz dostaliście kasę, to teraz pewnie dostaniemy dużą zniżkę.
Zniżkę? Kurwa! Coś mi tu śmierdzi. Zapomniałeś chyba powiedzieć, dla kogo pracujesz.
Przysłał mnie Dexter DeShawn.
Dexter DeShawn. Facet, który wystawił pół Pacyfiki. To on jeszcze żyje?
Teraz zastanowisz się nad moją ofertą. Proszę. Zgodnie z umową.
Hej! Flathead to dobry sprzęt. Będziecie zadowoleni.
Bierzcie bota i wypierdalajcie stąd. Możecie jeszcze przekazać Dexowi, że jest kutasem.
Mamy po co przyszliśmy.
Świetnie, to teraz wypierdalać. A jak będziesz obciągać Dexowi, to pozdrów go ode mnie.
Pendejos.
Odprowadzę was do wyjścia.
Po co? Znamy drogę.
Spokojnie, twardzielu. Zaraz będziesz na zewnątrz. Wsiadać. No i już. Pokażę wam skrót. Wiem, co mówi się o Royce'ie. Nie wszyscy go lubią. Ja trzymam z nim od dawna. Można powiedzieć, że od początku.
Royce wie, że jesteś lojalny?
Nie sądzę, żeby kiedykolwiek się nad tym zastanawiał. Wiecie, co jest jego największą siłą? Chaos. On w niego wierzy. Brick był przewidywalny. Robił to, co mówił, że zrobi. Z Royce'em nigdy nie wiadomo. W każdej chwili może wyjąć broń i strzelić ci w głowę.
Nie, no urodzony przywódca. Co teraz?
Tędy przejdziemy do Patrz, Bjorn! Dum Dum ma nowych znajomych. Pierdolcie się. Prowadzisz teraz wycieczki? Tak, wycieczki po twojej dupie. Nie gap się. Zamknij się i zajmij swoją robotą.
To chyba wszystko. Nie rozglądaj się tak. Jebany militech. Gdyby to ode mnie zależało, wszystkich bym ich powystrzelał.
Myślałem, że jak się zakosi komuś sprzęt za kupę kasy, to można tego kogoś nawet polubić.
Dziwny jesteś. Mówił ci to już ktoś? Raczej do nas nie wracajcie. Nie miewamy tutaj stałych klientów.
Jak mnie ten typ wkurwiał.
Dum dum.
Weź, co to w ogóle za ksywa? Bez proszenia się, bez zaciągania długów, bez układów z korposami, a flathead nasz. Tak trzeba żyć, Wi, na swoim.
Raz się uda, a raz nie. Tym razem się udało.
To nie jest kwestia szczęścia. To ty o tym decydujesz, Mano. Zapamiętaj to sobie. Za to kocham Night City. To miasto nieskończonych możliwości. Jeśli masz cojones i wiesz, jak ich używać, możesz osiągnąć naprawdę wiele.
No, albo po prostu cię zabiją.
Wtedy odejdziesz z hukiem, a ulica będzie o tobie mówić. Tak czy siak, wychodzisz na swoje.
Co teraz, Jackie?
Teraz, Mano? Teraz wracam do Misty poczuć, że ciągle żyję. Jakby nie było, mogli nas tam odstrzelić.
Takie ryzyko zawodowe, Jackie.
Kiedy człowiek wymknie się śmierci, to powinien świętować. My po prostu mamy więcej okazji. Daj znać Dexowi, że mamy jego robota. Do zobaczenia.
Pan V. Masz dla mnie wieści.
Mam flatheada.
I jak były z tym kłopoty? I co z Militechem?
Oczywiście, że były kłopoty. Royce miał w dupie to, że się dogadałeś z Brickiem.
Jak go przekonałeś? Użyłeś tej korporacyjnej suki.
Nie ufam Militechowi. Nie chciałem ryzykować. Zapłaciłem z własnej kieszeni.
To nie był tani robot.
No, nie był.
Masz jaja, panie V. A co ze spotkaniem z Evelyn Parker?
Jeszcze się z nią nie widziałem.
Od tego spotkania zależy, czy będziecie w ogóle mieli szansę dotrzeć do chipu. Parker będzie czekać na ciebie w Lizzie's Bar. Powodzenia.